Arboretum w Bolestraszycach, położone na południowym zachodzie Polski, jest jednym z najbardziej urokliwych miejsc dla miłośników przyrody. To magiczne miejsce zachwycające swoją różnorodnością flory i fauny, oferując odwiedzającym niezapomniane wrażenia i naukę na temat bogactwa przyrodniczego. W tym filmie przyjrzymy się bliżej temu wyjątkowemu miejscu, jego historii oraz atrakcjom. Arboretum w Bolestraszycach ma długą i bogatą historię. Jego korzenie sięgają XIX wieku, kiedy to hrabia Albrecht von Ehndorf, pasjonat przyrody, zaczął sadzić różnorodne gatunki drzew i roślin na obszarze swojego majątku. W ciągu wieków zbiory arboretum stale się powiększały. Dzięki pracy kolejnych pasjonatów, którzy podziwiali piękno przyrody i starali się je zachować dla przyszłych pokoleń.
Arboretum to prawdziwa perła dla botaników i miłośników roślin. Na obszarze arboretum można znaleźć setki gatunków drzew, krzewów i kwiatów, zarówno rodzimych, jak i tych egzotycznych. Spacerując alejkami tego miejsca, można podziwiać majestatyczne dęby, pięknie kwitnące magnolie, kolorowe azalie oraz wiele innych gatunków roślin, które zachwycają swoim pięknem i różnorodnością. Miejsce to pełni również ważną rolę edukacyjną. Dla szkół i grup zorganizowanych organizowane są różne warsztaty i prezentacje, podczas których odwiedzający mają okazję dowiedzieć się więcej o ekosystemach leśnych, różnorodności roślin czy ochronie przyrody. To doskonała okazja dla młodych ludzi, aby rozwijać swoją pasję do przyrody i zdobywać wiedzę na temat jej ochrony.
Arboretum w Bolestraszycach to nie tylko miejsce dla naukowców i pasjonatów przyrody. To także oaza spokoju, gdzie każdy może oderwać się od codziennych trosk i zgiełku miejskiego życia. Dźwięki szumu liści, śpiew ptaków i zapach kwiatów sprawiają, że każda wizyta w tym miejscu staje się prawdziwym doświadczeniem dla zmysłów. Spacerując po malowniczych alejkach arboretum można poczuć harmonię z przyrodą i doświadczyć niepowtarzalnego spokoju. Podsumowując, Arboretum w Bolestraszycach to niezwykłe miejsce, które zachwyca swoją różnorodnością i pięknem. To idealne miejsce dla miłośników przyrody, którzy chcą odkrywać tajemnice roślinnego świata oraz odpocząć wśród natury. Bogata historia, edukacyjna misja i wyjątkowa atmosfera sprawia, że to arboretum jest prawdziwym skarbem polskiej przyrody, który warto odwiedzić i docenić.